Dobry. Dziś DAC od kolegów, majfrendów. W zasadzie po co mi ten DAC? No szukam, znaczy rozglądam się coś, mam z tyłu głowy jakiś plan, żeby się pobawić trochę układem DSP. Mam tu na myśli Mini Sharka od firmy Mini DSP. On ma 4 wyjścia i kwadrat S, tak więc można go podłączyć do 4 DAC-ów i słuchać w cudzysłowie bezstratnie to, co on wyprodukuje, gdyż DAC stosowany w Mini DSP raczej jest słaby, tak więc szukam czegoś lepszego. Szukałem na jakiś czas temu DAC-ów, które w zasadzie byłyby tylko płytką DAC-a, bez żadnych dodatkowych pierdół, tak żeby wejście było i kwadrat S, wyjście żeby było oczywiście stereo. I udało mi się znaleźć taką oto fajną płytkę. No ja gdzieś tam znalazłem jakieś opinie w necie, były dość pochlebne. PCM1794A, tak więc powiedzmy, że klasyczna kostka. Nie jest to 0,4, no ale raczej nie ma co narzekać. Trochę go już słucham i nie doczepiam się do niego w ogóle, jeśli chodzi o to, jak to gra. Płytka jest wykonana dość solidnie, dość ładnie, dość symetrycznie na dwóch kostkach. Ma wyjście przede wszystkim zbalansowane i nie klasyczne. Tak więc czad, gdyż zależało mi głównie też na wyjściu zbalansowanym, gdyż końcówki klasy D typu Ice Power czy Hypexy są z tego co pamiętam głównie zbalansowane i żeby je w pełni wysterować, potrzebują zbalansowanego wyjścia, tak więc jest tak więc super. No tak, widzicie, ampy też dość klasyczne. Nie, wcale nie są złe. Oczywiście na podstawkach, tak więc jak ktoś jest uparty, może sobie wymienić, ewentualnie dopicować lekko brzmienie pod siebie, aczkolwiek mam zamiar przed tym zastosować mini DSP, tak więc ewentualne tweaki pewnie będę robił już w mini DSP. Kondensatorki, no pozostaje wierzyć, że są to WIMy powsadzane. Koszt takiego daczka to około 180-170 zł. Różnie się trafi, ja jeszcze muszę dokupić takie ze 3, żeby mieć 4 wyjścia, tak więc pewnie będę jeszcze robił zakupy i szukał dokładnie tego samego od tego samego sprzedawcy. Co więcej, wejście i kwadrat S oczywiście nie jest izolowane, tak więc jeśli chcecie jakąś separację, to musicie to zrobić przed tym takiem. Ja tu mam bezpośrednio podłączony interfejs USB, tak więc Na razie mi to jest całkowicie zbędne i zobaczę, czy to będę potrzebował, czy nie. Płytka jest ładnie oblana masą. Tak jak mówiłem, symetria jest dość dobrze zachowana. Bardzo fajnie jest zrobiona, gruby laminat, pozłacane jakieś tutaj niuansiki. Lutowanie jest bardzo ładne, tak więc wykonanie jest naprawdę super. I za specjalnie nie ma się do czego doczepić. Tak wymaga oczywiście dwóch różnych zasilań. Zasilanie części cyfrowej 5 V, jak i symetryczne zapewne do elektroniki analogowej 2 razy 12 V. Ja tu mam takie moje laboratoryjne jakieś zasilacze. Trzeba to będzie potem jakoś upchać, pewnie na jakiś desce czy tam. W obudowie. Fajnie, że DAC jaki włącza się, taki wyłącza bardzo ładnie, czyli nie stuka, nic nie brzęczy. Nic nie słychać za specjalnie w głośnikach. Tak więc odbiór jest bardzo pozytywny. Nie zmierzę mu THD, niestety nie mam sprzętu do pomiaru. Moje wejście liniowe w karcie w komputerze, który mam, niestety jest spieprzone, wyłamane i tak więc nie jestem w stanie tego zmierzyć. Czy mnie to zależy osobiście? Nie, bo gdyby to było THD 03, 04, 01 i tak tego nie słyszę, nie jestem maniakiem tego. Wiem, że niektórzy tego oczekują, no nie, na tym specjalnie nie zależy, bardziej się skupiam na brzmieniu, melodyjności tego grania i słucham go jakiś czas i naprawdę jest w porządku. Za te pieniądze to specjalnie bym się doszukiwał, mógłbym na nim słuchać normalnie muzyki. Fajnie, że to są daki tego typu rodzaju, nie mają żadnych rejestrów przesuwnych na wejściu, gdyż mając 4 daki z rejestrami przesuwnymi na wejściu do tego mini DSP mogłoby się okazać, że powstają jakieś mini opóźnienia związane z wypełnieniem. Tak więc ciężko można było na przykład zgrać to czasowo. W przypadku tych daków tego problemu nie powinno być, czyli jak kupię 4 daki, podłączę do mini DSP, to powiedzmy, że to powinno być wszystko wyrównane czasowo i powinno grać całkiem poprawnie. Tak więc no, jak widzicie, piękna chińska bestia przyszła dość szybko w przeciągu 3 tygodni. Jest ok. To, co sobie sprawdzimy, w zasadzie to, co zaraz zrobię, to podepniemy go do oscyloskopu i zobaczymy sobie, jak przenosi różne częstotliwości. Bardziej mnie interesują skrajne, czyli bardzo niskie i bardzo wysokie częstotliwości. Zobaczymy, czy tam coś nie jest napieprzone na wejściu, tudzież wyjściu tych przedwzmacniaczy, co mogło powodować jakieś obcinanie częstotliwości. Zobaczymy, czy nam to w ogóle wyjdzie na oscyloskopie i czy coś zaobserwujemy.
No dobra, dziad uruchomiony, napięcie jest, sygnał idzie z generatora online'owego, jako że jestem podłączony przez USB, no to nie mogę tu wejść bezpośrednio moim generatorem, tak więc generujemy z kompa. Nie ma tu żadnej straty, no bo gdyż układ dane docierają w sposób cyfrowy do przetwornika i to dopiero z niego wychodzi analog, nie ma tu żadnej podwójnej konwersji w trakcie, tak więc zobaczmy, ustawione, ustawmy mu na przykład 1 kilo. Czekajcie, włączę sobie klawiaturę. Ok, tu mamy 1 kilo. No, wygląda dość ładnie. Należy wspomnieć, że to jest przy głośności 100% na komputerze, czyli tak naprawdę jest maksymalnie wysterowany teraz i to jest jego prawdopodobnie maksymalna głośność, czyli 1,84 V. Tutaj lekko ściszam. Wiecie, co się dzieje? Wszystko wygląda poprawnie, dobra. To ciśniemy wyżej, zobaczymy z wyższą częstotliwością. Wiadomo, pasmo akustyczne, jeśli chodzi o audio, zawiera się w przedziale między 20 Hz a 20 kHz, tak więc pociśniemy mu wyżej, zobaczymy, co się z tym stanie. Teraz mamy 8 kilo. I to jedziemy dalej. 8, 16, 20 kHz. Patrzcie, jak ładnie. Robię ten test z tego względu, że niektóre chińskie daki, akurat PCM tak naprawdę jest takim układem all-in-one, nazwijmy to, że sygnał z niego wychodzący jest już w zasadzie poprawny, bo gdyby to był AD1865, no to mielibyśmy tutaj schodki, on wymaga dość sporego filtra analogowego, tak więc no bomba. Nie ma się do czego doczepić, spadek napięcia też praktycznie żaden. Wygląda zajebiście, dobra. No to teraz idziemy w drugą stronę. Z ultra idziemy w infra. Musimy go trochę zagęścić, no bo zejdziemy z częstotliwością. I ile mamy teraz? Teraz mamy 139 Hz. Interesuje mnie pasmo od dołu, to będzie ciekawe. O, 20 Hz, patrzcie jak ładnie. Gdyby na przykład tu było 20 Hz, a tu by nam spadało napięcie, to można by to, oznaczałoby to, że coś nas przycina, mógłby to być na przykład błędnie bądź z zamiarem zaprojektowany filtr na wyjściu tego DAC-a i albo tudzież jakiś na przykład filtr subsoniczny, aczkolwiek w DAC-ach raczej się nie montuje takich rzeczy, no ale warto mieć to na uwadze. Nie, bomba. Nie ma się do czego doczepić. Do 20 Hz idzie super, tak więc to i tak są takie skrajności pasma, że raczej ciężko się doszukać w muzyce, chyba że to jest specjalnie spreparowany utwór. Myślę, że muzyka filmowa to jak do 35, do 30 schodzi, to to będzie maks. Potem to i tak już jest pompka z głośnika, wy już tego nie słyszycie, tylko widzicie i ewentualnie czujecie na swojej klacie. No. Tak więc Czy coś by się tu miał człowiek doczepić do tego? No niespecjalnie. No układ oczywiście nie jest samodzielny, wymaga zasilania, tak jak wspomniałem wcześniej. Raz, że zasilanie to dwa jakiś interfejs i2S, może to być interfejs audio, może to być Raspberry Pi, może to być jakieś urządzenie DSP, które ma wyjście i kwadrat S, nie ma znaczenia, będzie wszystko działać. Tak więc w zasadzie to chyba nie ma o czym dalej mówić. Oczywiście układ zamówiłem w wersji poskładanej, tak więc przyszedł tak, jak go widzicie. Wykonany naprawdę schludnie i myślę, że powierzę mu przyszłość w tym domu i zabawię się z DSP, kupując jeszcze takie trzy dodatkowe płytki. No oczywiście koszt nie jest niski, ale dając około tam 700 zł za cztery takie układy, które są w zasadzie wykonane poprawnie, no to nie doszukiwałbym się jakiejś baboli. Jedyne, co troszkę jest irytujące, to to, że z tego, co sprawdziłem pobieżnie, masa sygnałowa wyjściowa od masy cyfrowej nie jest rozdzielona. Nie jestem jakiś ortodoksem w tym temacie, ale aczkolwiek lepsze by to było, gdyby część analogowa jednak była odseparowana całkowicie od cyfrowej. A niestety, jak sprawdziłem, to jest testem ciągłości między cyfrową, analogową masą a cyfrową, no to jest przejście, tak więc niestety jest ona gdzieś na tej płytce połączona, a szkoda, bo gdyby nie była, to że w ogóle by to był elektroniczny rarytas wykonany według w zasadzie, można powiedzieć, jakichś pseudo high-endowych standardów, jak to, <clears throat> które są dobrze widziane, jeśli chodzi o dziedzinę audio i elektronikę analogową, a cyfrową. Zresztą koszernie, jak te masy są faktycznie rozdzielone.